No.
Tak? Zdenerwowałeś się. Do żółtego dawaj. Witam Was, drodzy widzowie, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Mamy niedzielę. Planuję odcinek dopiero na środę, ale wydarzyło się coś dziwnego. A na początku chciałem Wam serdecznie podziękować, że jesteście ze mną sześć miesięcy, że jest Was tak dużo. Podziękować Wam za bardzo dobre komentarze, jak i te złe komentarze. Są sceptycy i są ludzie wierzący. Ja tych rozumiem i tych rozumiem. Byłem dzisiaj na przejażdżce w Ogrodzieńcu na zamku. Dojechałem tam, była godzina gdzieś dwudziesta, może dziewiętnasta pięćdziesiąt, coś takiego. Poszedłem na wzgórze tego zamku, żeby pozwiedzać tereny, jury, ładne widoki, porobić sobie parę fotek i oddychnąć świeżym powietrzem. Podczas robienia zdjęć chwyciłem bardzo dziwne anomalia, ale też chcę się z wami tym podzielić. I właśnie tworzę dla was ten odcinek. Jest godzina pierwsza, może po pierwszej w nocy. Niemniej chciałem wam pokazać parę fotek, które wyszły i nie wyszły. Też czułem się tam obserwowany. Nie wiem, mi się wydaje, że będę tam musiał wrócić na jakieś badanie takie poważne i przeprowadzić tam poważne badanie. Może wystąpię do tego zamku z pismem o pozwolenie na wyjście tam i nagranie, bo jest tam legenda o pewnym zjawie czarnego psa. Ale to zaraz wszystko wam pokażę. Też chciałem wam opublikować stary film, który myśmy nagrywali na Zalewem Droniowiczkim, który jest w Lublińcu. Jest tam też legenda, może i nawet historia o zjawie, która się ukazuje rybakom. Przejdźmy do materiału, chodźcie.
Pierwszy slajd, który włączyłem Spirit Talkera, bo zauważyłem, że coś mnie zaczyna obserwować. Najpierw były tańczące liście. Mówię, że coś jest nie tak. Była godzina dwudziesta siedemnaście, tak jak widzicie, tam było jeszcze, byli jeszcze ludzie na szlaku, wspinacze, którzy się wspinali na skałkach. Przeszedłem kawałek i nagle poczułem, że mnie coś obserwuje. Włączyłem Spirit Talkera i uchwyciłem takie słowa. Halina James, nie bój się. Znowu zaczęło mnie coś obserwować i wtedy włączyłem searcha. Znaczy wygenerowało się takie coś, taki obrazek na searchu. Jakieś trzy postacie, które siedzą i patrzą. Pomijając to, wyłączyłem tego searcha i dalej sobie wędrowałem. Tutaj mamy kolejną fotkę. Stoję sobie, gdyby nigdy nic, pozuję do zdjęcia, ale przybliżmy sobie to bliżej. I tutaj w tej małej rysie widać coś jakby kontur twarzy. Czy to jest może jakieś przewidzenie, czy rzeczywiście tam coś jest? Czy ktoś na mnie spoglądał? Czy ktoś mnie obserwował w tym miejscu? Zostawiam wam to do skomentowania, czy wy też to widzicie. Tu w ogóle wyszła fotka zamazana. Jakby coś wpływało na zdjęcie i niestety wyszło zdjęcie takie. Tu jest kolejna fotka w tym samym miejscu i też coś tu jest już. Piszcie w komentarzu, co tam widzicie. A tu w ogóle fotka zrobiła się sama. Ja przechodziłem i zdjęcie się same cykło w telefonie, ale po tutaj po lewej stronie była trawa, a jest jakieś czerwone. I mamy coś ciemnego. Co to jest? Czy ktoś tu leży na płask i jakaś ciemna, jakieś ciemne zwierzę, może ciemna postać w kształcie czegoś, nie wiem. Zostawiam wam to do oceny, piszcie w komentarzu. To tyle z tych fotek. Widzimy się w środę na odcinku. A teraz wam puszczę film z Zalewu Dronowickiego, archiwalny materiał.
A kameleon ty dobrze kręć i świeć tą latarką. Jakieś kroki. Słuchajcie widzowie, włączył żech K dwa i go...
Czas.
Czas. Kim jesteś? Podobno tutaj nad tym stawem w Lublińcu ujawnia się jakiś, jakąś postać białego mężczyzny, który był właścicielem niedalekiej posesji. Jesteś tu z nami? Podobno przesiadujesz na okolicznym placu zabaw. Podejdź do tego urządzenia. Nie mogę głośno gadać. Podejdź. Podejdź do urządzenia. On tam jest z tyłu. Słuchaj mnie. Jesteś właścicielem by, byłego domu, co tu był. Tu masz takie urządzenie z zieloną lampką. Daj do żółtego. Straszysz tu okolicznych mieszkańców. A może to tylko bójda? Co? Na placu zabaw przesiadujesz, co? Nie chcesz z nami rozmawiać. Podejdź. Straszysz okolicznych mieszkańców. Rybaków. Tak?
Porozmawiaj ze mną.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Chcesz rozmowy, tak? Słuchaj mnie. Przeleciałeś tam teraz przed chwilą, co? Słuchaj mnie. Ja chcę ze mną porozmawiać. Czy straszysz tu okolicznych mieszkańców? Co się dzieje? Mieszkałeś tutaj. Co? Daj, daj do czerwonego.
Zegar.
Zegar. Daj do czerwonego. Podobno straszyłeś, jest to opisane w gazetach, że straszysz tu mieszkańców, rybaków. Podejdź do urządzenia, do tego, co trzymię w ręce. Jeśli się boisz, ja zostawię to urządzenie.
Jasne.
No i co?
Na razie
No,
bardzo dziwna sesja na GhostTubie.
coś miał.
Dwie dziwne odpowiedzi, bo jedną miałem widzę cię, a drugą obserwuję cię.
A ja miał, że chce się ze mną porozmawiać, ale jakoś do tego nie doszło. Tam coś przeleciało. Mi się wydaje, że w tamtą stronę trzeba iść.
A e, kobieta i Ewa na imię. I cały czas widzę cię albo obserwuję cię. No i że iść za tobą, pado, pan.
Dominika.
No. Teraz tak.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Ale o co ci chodzi dwadzieścia pięć? dwadzieścia pięć lat miałeś, jak umarłeś, czy co? Chowasz się i co?
O kurczę.
Czekaj, wyłączę bardziej. A.
Czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć. Numer czterdzieści pięć domu, tak? Numer czterdzieści pięć. Co to i gdzie to jest? Idziemy dobrze? Gadaj.
Poprowadź nas.
Poprowadź.
My cię znajdziemy, tylko musisz nam pomóc.
Widzowie, no niby ten... Y,
Niby coś tu jest, niby nas coś obserwuje, ale jeszcze jakoś tak nie chcę się za bardzo chyba skontaktować.
słabo.
Ale no klimat, jaki tu panuje, jest naprawdę fajny. No zobaczymy, może w innym miejscu.
Za chwilkę się zatrzymamy i spróbujemy jeszcze raz K dwa. No ale to byłby też swojego rodzaju fenomen, gdyby nas ten byt prowadził.
Po... O.
Słyszę?
Gdzie ty jesteś? Nad wodą. Straszysz rybaków. To aż dziwne, że ty tu straszysz takie okolicy. Tu pełno lamp, mieszkańców.
Jeszcze się tylko upewnię, Robercie, że mam telefon.
Masz?
Yy, samolot, tak.
No, ja też mam samolot, nie?
Jest samolot.
Podejdź do urządzenia.
Zobacz, trzymam w ręce taką, takie urządzenie, które ma zieloną lampkę tutaj. Zbliż się może do niego. Może jesteś bliżej wody.
Ale cwaniak z ciebie jest, no.
Wyprowadzasz nas na dół.
Jesteś tutaj gdzieś koło tej wody.
Słuchaj, my cię szukamy, chcemy cię odnaleźć. Ale ty też musisz nam pomóc.
Tam jest plac zabaw.
Gdzie?
Chyba, tam.
Po drugiej stronie?
Mm.
No tam przejdziemy zaraz. Ty też musisz nam pomóc, tylko musisz dać nam jakiś sygnał, tak?
No chcesz ze mną porozmawiać, podobno. Co? Ja wiem, że byłeś tu przed chwilą. Powiedz latarki energia.
On stoi za nami.
Co? Był skok?
Albo
Zaklęcie.
był, o. Hmm.
Bawi się z nami.
Kotka i myszkę się bawi.
Zaklęcie. Tu był. Tu jest.
Marynarz.
Żeglowałeś?
Tu jest.
Podejdź do mnie.
Zamanifestuj się. Pokaż, że jesteś tutaj.
Dlaczego tu jestem?
No bo chyba zginąłeś, mi się wydaje.
Kameleon, przyświeć no tam trochę więcej. Bo mi się wydaje, że tam, że to jest chyba ten dom. Chyba jest wyjście z tego domu.
Niekoniecznie, no tam jest posesja.
No właśnie ta posesja to mi się wydaje, że to jest ten właśnie dom wyburzony.
Ale on podobno został całkowicie wyburzony, nie ma już po nim śladu, tylko plac by pozostał.
No to to właśnie to będzie.
No ale tam jest budynek, to to, no.
Ja?
A nie chcę tak podejść latarką chamsko świecić, bo jeżeli to będzie budynek mieszkalny, to ktoś się może zdenerwować.
Był skok?
Teraz?
No. Zielony. To co, mamy iść do mamy iść w prawo czy w lewo?
Posłuchaj, zabawimy się taką zabawę. Ja się będę odwracał powoli, a ty, jeżeli będzie to dobry kierunek, to dasz nam znać, że w tym kierunku mamy się przemieszczać.
Izabela.
Słuchaj mnie, idę zaraz na plac zabaw. Przesiadujesz tu na tym placu zabaw. Co? Może na tej ławce siedzisz?
Samochód. Dom.
Dom, tak, no miałeś tutaj dom. Gdzie plac zabaw? Miałeś dom.
Zaklęcie.
Zaklęcie. Co, zakląłeś mnie? Tu...
Bitwa.
Podobno straszysz tu mieszkańców.
Obserwuję cię.
No wiem, że mnie obserwujesz. Podejdź do tych urządzeń. Dotknij tego miernika.
Dotknij tego miernika. Podobno jesteś tu widziany na tym placu zabaw. Jaka biała postać. Gdzie ten twój dom stał? Trudno się jest skomunikować z tym czymś, tak więc uszkodzony. Co, uszkodzony miernik? Ten miernik nie jest uszkodzony. On jest dobry. Patrz. On działa. Tylko, tylko musisz podejść do tego urządzenia. Nie podejdziesz, to nie będzie działać. Czy możemy ci jakoś pomóc? Masz siłę, żeby podchodzić tutaj do dzieci i straszyć ich w tych okolicach tego Lublińca? Nie jesteś zbyt rozmowy i nie chcesz nawet dotknąć urządzenia, które trzymię w ręce.
Widzę cię.
Dobrze, że mnie widzisz.
Biegać.
Biegasz po tym placu zabaw. No to podejdź tu, podejdź. Podejdź na ten plac zabaw. Chodź, chodź. Gdzie biegasz? Dlaczego straszysz dzieci z okolicy?
Królewski.
A gdzie ty miałeś tą hacjendę twoją? W którym momencie?
Co chcesz?
Przyszedłem tu szacunkiem, chcę się z tobą skontaktować. Dlaczego terroryzujesz tu mieszkańców? Jesteś zdenerwowany na tych mieszkańców, daj do zielonej lampki. Widzowie, tak więc koniec kontaktu. Idę do Łukasza, Łukasz tam robi sesję swoją, zobaczymy, jak tam u niego było. U mnie niestety były odpowiedzi. Ktoś się po prostu maskuje. Nie chce się tutaj zamanifestować. Tam były też jakieś odpowiedzi, wiecie, to widzieć w odcinku. Ale niestety jednak na razie to aktywność w tym miejscu, mogę powiedzieć, że jest taka raczej... Jest tu coś, ale to się nie chce z nami skontaktować.
Tutaj widać twoją latarę. Tutaj w tym miejscu coś było. Ja dałem zoom i dlatego jest, i dlatego tak sieje. W ty... Tu mi się wydaje, że coś po tym białym, ale to też ciężko powiedzieć.
Co to jest?
To są, to są urządzenia, które służą nam do badania tajemniczych miejsc.
Otwarty.
Kontaktu z takimi rzeczami jak ty jesteś.
To, co widzisz tutaj przed sobą, to z zieloną lampką, to jest urządzenie, które nam pokaże, jeżeli do niego podejdziesz. Ono ci nic nie zrobi.
Daj do zielonego, jak prze...
czterdzieści dziewięć.
Numer czterdzieści dziewięć tam mieszkałeś? Jak mieszkałeś na czterdzieści dziewięć, daj do zielonego.
Skok.
Tak, my na to mówimy skok, jak dasz do zielonego.
Huśtać się.
Plac zabaw.
Huśtasz, huśtasz się na placu zabaw?
Ustaw się.
W środku na placu zabaw.
Zgubiłem się.
Ja pier...
Utknąłeś między światami. Możemy pomóc ci. Po...
Zatrzymaj się.
Możemy ci pomóc przejść na drugą stronę. Pomodlimy się za ciebie.
Słuchaj mnie. Jesteś dobrym bytem czy złym? Daj do... Do zielonego... Jak?
Masz na imię Gabry...
Spalony.
Masz na imię Gabrysia. Spalony. Zginęłaś tutaj w pożarze? Twój dom się spalił i ty zginęłaś?
Daj do zielonego.
Gabry... Gabrysiu, jesteś dzieckiem? Tak wnioskuję pod... No ty.
Gabinet.
Byłaś w szpitalu, tak? Po tym pożarze, dobrze myślę? Nakierujesz mnie? Zgubiłaś się i dlatego tutaj koło tego jeziora krążysz cały czas, tak? Słuchaj, Gabrysiu, nie musisz się bać. My ci nie zrobimy krzywdy. Możesz śmiało tutaj podejść, zobacz, pobaw się. Tutaj jest takie urządzenie. O, właśnie, widzisz? Dobrze. Możesz do niego pode- podejść, ono ci nic nie zrobi.
Podejdź i daj do... do pody,
Powieszony, o.
podejdź i daj do zielonego. Nie bój się. Podejdź. Daj do zielonego.
Jego.
Co jego? Jego się boisz, mojego kolegi? Bo krzyczy?
<laughs> Mnie się boisz. Ja się nie bój. Ja ci nic nie zrobię.
To jest Gabrysia, nie chłop.
Albo Gabrysia. Gabrysia, nie bój się.
Widzisz, tutaj
Nie bój się, Gabrysia.
wujek Dziki tylko tak żartuje. On jest bardzo sympatyczny i...
Nie bój się, daj do zielonego, nie bój się, nie bój się.
O, był skok.
No, bu, bu. Gabrysia, nie bój się, daj do zielonego.
Wujek się tylko tak wygłupia, nie musisz się bać.
Nie bój się, można by dać do czerwonego. My cię tu zostawimy w spokoju, ale nie strasz tu mieszkańców, Gabrysia.
Dobrze, Gabrysiu. Posłuchaj, nie możesz za nami pod...
Nie wiem.
Nie, nie wiesz, czy cię denerwują. Dobrze. Posłuchaj, Gabrysiu. Nie możesz za nami podążyć. Musisz zostać w tym miejscu, gdzie jesteś. Albo jak chcesz, to możemy się za ciebie pomodlić. I to to...
Portal otwarty.
Co?
Portal otwarty. Patrz.
Portal otwarty. Aj, bardzo nieładnie pogrywasz, demonie. Pod dziewczynkę się tutaj podszywasz?
Co ty myślisz, że teraz no, jesteś demonem, tak? Daj do czerwonego.
Bardzo nieładne, bardzo nieładnie z twojej strony, że to zrobiłeś. Nie, w życiu za tobą nie pójdę. A tobie to za mną też nie wolno podążyć, ani za moimi towarzyszami.
Nie masz do tego prawa. Zostań gdzie jesteś.
Ale jak chciał wzbudzić zaufanie, że niby dziewczynka, biedna, biedna, że się zgubiła.
No, dziewczynka, bawię się. Bawię się, bawię się. Dawaj do zielonego, jak jesteś demonem.
Do czerwonego skoczył!
Takiś mądry jest, widzisz. Zdenerwowałeś się? Do czerwonego, żeś...
Oj, no.
Tak? Zdenerwowałeś się. Do żółtego dawaj.